Dlaczego zmieniłeś nazwę kanału? Dlaczego od tygodnia nie ma filmików? Dlaczego ciągle się wszystko opóźnia? Dlaczego gówno wiesz? Dlaczego? Dlaczego?
Dlaczego?
Szyderczymi słowami otula się, przemądrzały do granic, dobrze to wiesz. To suka jest!
Subiektywnie ujęty komentarz agnostyczny.
Japa tam. Wszyscy japa tam, bo trzeba sobie wyjaśnić dzisiaj pewne rzeczy, a w dodatku powiedzieć parę słów o gorącym okresie, który tak naprawdę jest przed nami. W związku z tym szybko przechodzimy do komentarzy. Jakubek23 nawiązuje do tematu, na który zwyczajnie nie da się udzielić jednoznacznej odpowiedzi, czy Messi jest najlepszy w historii. I teraz tak, wszyscy zwolennicy Argentyńczyka powiedzą, że oczywiście, osoby neutralne mogą powiedzieć, że bez Mistrzostwa Świata nigdy nie będzie można o nim tak w 100% powiedzieć, a antyfani stwierdzą, że nie jest najlepszy nawet obecnie, a co dopiero w historii. Kiedyś była inna piłka, dzisiaj jest inna i powiem szczerze, że mam wywalony na to, czy był najlepszy, czy nie był i czy go tak będą nazywali. Wiem jedno, jaram się jak dzieciak, mogąc oglądać go na żywo i tyle mi wystarczy. Kiszka Man pyta, w ilu języków potrafi się dogadać? Tak naprawdę w każdym, jak jest odpowiednio dużo alkoholu. A jak nie ma, to migowo. Dla przykładu, jeżeli ktoś nie wierzy, patrzcie i rozumcie mój przekaz. Ja. The Blues trochę nie w porę dodał komentarz, że Chelsea od dłuższego czasu nie gra antyfutbolu. Ogólnie patrząc na ten sezon można tak powiedzieć, ale to, co zagrali z Paryżem u siebie, to jest już szczyt wszystkiego. Nie będę się rozwodził, bo mówiliśmy o tym dość szczegółowo we wczorajszej pierwszej połowie, ale fakt jest taki, że Chelsea dostała w tym dwumeczu dokładnie to, na co sobie zapracowała. Paweł zastanawia się nad umożliwieniem odejścia Alveszowi w momencie, gdy mamy ban transferowy i zostaniemy z samym Montoyą i Douglasem. To znaczy z samym Montoyą. Patologia sytuacji polega na tym, że nie zrobiono kompletnie nic, by uniknąć sytuacji, w której to Alves rozdaje karty i to on teraz powie, ile chce zarabiać, a jak mu nie dadzą odpowiedniej sumki, to sobie gdzieś pójdzie. Za to właśnie płaci się osobom na odpowiednim stanowisku, żeby jednak pilnowały takich rzeczy i zdawały sobie z tego sprawę. A tu psikus. Sytuacja jest naprawdę ciężka, ale większość tutaj stoi po stronie Brazylijczyka. Przemek narzeka na wyjściową jedenastkę City w meczu z Barcą. Zapomina jednak przy okazji o tym, że Yaya Touré nie wystąpił w tym meczu przez wzgląd na decyzję trenera, tylko z powodu zawieszenia, które miał. Inne rotacje personalne moim zdaniem wiele by też nie zmieniły, jeżeli chodzi o te, które wspominasz, bo dyspozycja Barcy była naprawdę dobra tego dnia, a linia obrony City nie stanęła na wysokości zadania. I to właśnie tej formacji najwięcej bym zarzucił po pierwszym meczu. Mati Zioło Benzema według mnie jest jednym z ulubieńców Pereza i to jest fakt. Aczkolwiek nie można odmówić mu przydatności i jakości, jaką często wnosi do zespołu. Problem z nim jednak jest taki, jak mówisz, że ma wahania formy i to bardzo mocne, ale tu już szukałbym przyczyny w braku konkurencji, bo jednak Chicharito w żaden sposób Francuzowi nie zagraża. W sumie za czasów Higuaina Benzema jakoś specjalnie lepiej nie grał, ale uważam, że dobre nazwisko na szpicy mogłoby podziałać na niego pozytywnie. Ewentualnie jakaś szesnastka w szatni. A nawet jakby nie podziałało na niego pozytywnie, to ewentualnie ten ktoś mógłby grać za niego. Tak czy owak, Benzema na pewno ma talent, ale chyba oczekiwania wobec niego były stanowczo za, za, za wysokie, bo nie jest to gracz pokroju Henry'ego, przynajmniej moim zdaniem. Ma inny profil, zacznijmy od tego, ale jak trafiał do Madrytu, to przecież wszyscy mówili, że będzie drugi Zidane, wielki francuski gracz. I to się trochę za nim niestety ciągnie. Demedialny trochę mnie tutaj zaskoczył swoim wywodem. Po pierwsze dlatego, że nikt o zdrowych zmysłach nie będzie bronił kretyńskiego zachowania Alby, który kopał leżącego gracza po plecach, choć niby chciał trafić w piłkę. Zachował się jak baran, jest to oczywiste i <laughs> każdy naprawdę, tak jak już powiedziałem, o zdrowych zmysłach to wie. Ale dwie rzeczy mnie zaniepokoiły. Po pierwsze, jak to można w ogóle próbować porównywać coś takiego do tego, co zrobił Pepe w meczu pamiętnym z Getafe? I po drugie, jak możesz w ogóle napisać, że Casquero symulował w sytuacji, po której został skopany przez Portugalczyka? Stary, porównujesz brutalne i chamskie zachowanie z czymś, co przejdzie do historii futbolu. Pepe najpierw popycha ręką w polu karnym, będącego w pełnym biegu Casquero, i to kiedy jest sam na sam, przewraca go, zasłużony karny, zasłużona czerwona kartka już za to. Później sprzedaje mu dwa potężne kopniaki, jak ten już leży. Następnie pastwi się nad nim, <laughs> dociskając go do ziemi, sprzedaje dwie bomby w pysk innym graczom Getafe, zwyzywał sędziów i tak naprawdę Casillas musiał go ściągać wtedy z boiska i tak zakończył swój recital. Miejmy jakąś miarę. Alba jest ohydny, jeżeli chodzi o jego skłonności do symulowania. Zachował się jak baran, kopiąc rywala po plecach, ale mimo wszystko jest lata świetlne od tego, czego w tamtej akcji dokonał Pepe. I tutaj <laughs> nic mnie nie przekona, że jest inaczej. Stefana Batorego pytającego o transfer Isco do Barcelony odsyłam na kanały poświęcone science fiction, bo na pewno tam dowie się na ten temat nieco więcej niż u mnie. Na koniec Andrew, który jednak źle odebrał moją definicję kibica sukcesu. Wyjaśnię ją na spokojnie raz jeszcze. Jak ktoś zaczyna kibicować drużynie dlatego, że jest na fali ten team, to nie ma w tym nic dziwnego. To normalne, bo większość osób tak jednak ma i nie oszukujmy się. Najlepsi gracze, wielkie pieniądze, sukcesy i tak dalej, to wszystko przyciąga. To jest jasna sprawa. Mnie przyciągnął do Barcelony na przykład Ronaldo, który rozgrywał historyczny sezon. Ciebie, tak jak napisałeś, sukces w Lidze Mistrzów. No i super. Kibic sukcesu różni się od nas tym, Że ja nie zmieniłem ulubionego klubu w czasie, gdy Barcelonie nie szło i ty tak samo. A kibic sukcesu 2 lata był za Barcą, później to jednak za Bayernem, a ostatecznie zawsze w sumie miał sentyment do Realu, co nie znaczy, że za rok znowu nie będzie za Katalończykami. Czyli kibic sukcesu przenosi się wszędzie razem z trofeami, a normalny zostaje z klubem w każdej sytuacji. I to na tyle. Także odwołuj Łysego, bo znowu będzie pierdzielił bzdury, a tego obaj nie zniesiemy. A przy okazji pozwolę sobie na końcu odcinka przytoczyć twój wczorajszy dowcip o kibicowaniu Ronaldo. Zmieniłeś nazwę kanału i teraz jest beznadziejna. Przejdźmy do tematu i o tym, dlaczego ten hajs, o który ostatnio osób pyta, jak to się stało, że hala dzieci stały się footrollem. Sprawa jest prosta, choć składa się z kilku elementów. Po pierwsze wynika z tego, że tak już mam, że nie lubię stagnacji i lubię się właśnie rozwijać, sięgać coraz dalej, to jest oczywiste. Dlatego na kanale zaczęły się pojawiać nowe formaty, jak zauważyliście, i wkrótce będzie ich jeszcze więcej. W ten sposób znajdą się treści dotyczące największych lig w Europie, a nie tylko samej La Liga. Już teraz musiałem odpowiadać na masę wiadomości pod tytułem hala dzieci? Co to jest za nazwa? A o co tutaj chodzi? O czym jest ten kanał? A b, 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 b. Fani innych lig nie mieli pojęcia, nie dziwię się w sumie patrząc na nazwę kanału, że w ogóle jest o piłce. I dochodziło do takich absurdów, że otrzymywałem propozycje reklamowe sklepów z artykułami dla dzieci, jak na przykład wózeczki czy zabawki, bo jakaś pani przeczytała hala dzieci i myślała, że prowadzę kanał dla rodziców. Poważnie. Dlatego podjąłem twarde kroki, a kilkudniowy ban na Facebooku tylko je przyspieszył, że nazwa kanała odnosi się teraz do ogólnie hejterskiego i strollowanego świata piłki nożnej, a hala dzieci pozostanie w nazwie. Sprzedałeś się. Ze mną tak już jest, że zawsze mówię jak jest. Coś jak Max Kolonko, tylko ja naprawdę mówię jak jest. I fakt jest taki, że wszystkie te opóźnienia w dodawaniu filmików, rzadko wrzucane piosenki i tym podobne krzaczki wynikają z tego, że poza prowadzeniem kanału, na którym wbrew wizjom wielu z Was nie zarabia się kokosów, prowadzę własną firmę i niestety to wszystko zabiera czas. Wyjście jest takie, że gdyby część dochodów zapewniły mi zarobki z kanału, to spokojnie mógłbym robić i więcej materiałów, i lepszych, i przede wszystkim terminowo. To jest chyba oczywiste. Ja wiem, że grono internetowych specjalistów chciałoby, żeby wszystko robić za darmo, a najlepiej to do tego jeszcze dokładać interesu, jak ktoś może zarobić, a już nie daj Boże dobrze zarobić, to jest szmatą i trzeba to zjechać. Zakładam, że z takiego podejścia się wyrasta, a przynajmniej tego życzę napinaczom, których w internecie jest pełno. To wszystko naprawdę zabiera czas i pochłania pieniądze. Teraz na przykład potrzebuję kupić dwa mikroporty, bo sami słyszycie, że jest pogłos w dźwięku. A jak kupować, to dobry sprzęt. Jeden taki mikroport kosztuje 2,5 klocka, w terminologii modelek, czyli 5000 za parę.
Dodatkowo światło na tło, bo czasami niestety są z tym problemy, to też parę stówek. Mikser też by się przydał, żeby nie tracić podłączenia mikrofonu efektowego i nagle okazuje się, że tego wszystkiego nie robi się za małe pieniądze. Ja chcę, żeby wszystko wyglądało jak najlepiej i dlatego mam to wszystko wliczone w koszty, nawet nie macie pojęcia, ile już władowałem w sprzęt. I nie narzekam, bo dla mnie to jest część rozwoju. Ale naturalne jest, że jeżeli mogę na tym zarobić, żeby się zwróciło chociaż, to chcę z tej opcji skorzystać. Gówno prawda, mógłbyś to robić szybciej i taniej. Zauroczył mnie komentarz jakiegoś oryginała, który napisał gdzieś, że pieprzę głupoty, bo takie skróty to są maksymalnie 2 godziny roboty i żebym nie okłamywał widzów, że są opóźnienia, że to dużo pracy. I właśnie takie typy zakładają masowo kanały, robią filmiki, na które poświęcają 2 godziny, wszystko w gównianej jakości i się dziwią, że nikt nie ogląda. Informacyjnie, żeby przygotować dobre skróty, trzeba przede wszystkim obejrzeć mecze, których skróty dotyczą. Jak ktoś robi skróty oglądając same skróty, to gratuluję. Później trzeba dokonać selekcji materiału, czyli pociąć dostępne w internecie skróty, bo przecież nie wrzucam ich w całości. Do tego przygotować komentarz, bo to nie jest tak, że siadam i biadolę. Nagrać go, wszystko zmontować, wyeksportować i wrzucić do sieci. I wierzcie lub nie, ale to wszystko zabiera dobre 8 godzin i to tak lekko licząc. I dlatego ludzie chętnie to oglądają, bo nie robię czegoś na pół gwizdka, wolę opóźnić materiał niż wypuścić gniota. Tego podejścia nigdy nie zmienię, to od razu zapowiadam. A że mógłbym robić taniej? Mógłbym. I wyglądałoby to wszystko już miało beznadziejnie. Chyba nie o to tutaj chodzi. Warto mierzyć wszystko w górę, a nie w dół. Pieprzenie. Zakładam tak naprawdę, że ten temat dotyczy wielu youtuberów i warto w końcu wytłumaczyć szanownym odbiorcom, jak wiele pracy wkłada się w przygotowanie treści, które chętnie oglądacie. Radek z kartoflisk.pl też poświęca masę czasu na swoje materiały, choć wydaje się, że przecież tylko nagrywa, tnie i wrzuca. Dla mnie przygotowanie suki czy pierwszej połowy z Bolchesterem to są kolejne godziny, nie mówiąc o czasie potrzebnym na zrobienie dobrej piosenki. To teraz sobie pododawajcie czas przygotowania tych wszystkich poszczególnych filmików w tygodniu, a sami zobaczycie, że nie jest to takie proste. Wszystko co dobre wymaga czasu i pieniędzy. Jak ktoś tego nie rozumie, to znaczy, że jest jeszcze na kieszonkowym po prostu i nie mam pretensji, bo dorośnie i zrozumie, o co chodzi. Myślałem o różnych opcjach, nawet o jakimś crowdfundingu, czyli zrobienie jakiejś akcji, że fani mogliby wpłacać pieniądze w zamian za jakieś tam bonusy, ale znając zapał internautów, którzy przeważnie chętniej piszą, że coś zrobią, niż faktycznie robią, to obrałem inną drogę. Tak to mniej więcej wygląda. Absolutnie nie użalam się, bo jestem w pełni zadowolony z tego, co robię. Bardziej wolałem wytłumaczyć to po prostu tym, co wiedzą lepiej, że jednak trochę pracy i hajsu trzeba w to wszystko włożyć, co się robi chętnie, no. Niby to jest proste, ale jednak nie dla każdego. Wybaczcie, że ten odcinek był taki mało związany z piłką, ale wchodzimy w wielki tydzień, a w nim będą specjalne tematy.
We wtorek lub w środę wrzucę krótką sukę dotyczącą Ligi Mistrzów i meczu z City, plus wstępnej zapowiedzi tego, co się będzie działo w niedzielę. W piątkowej pierwszej połowie poświęcimy trochę czasu nadchodzącemu klasykowi, a w sobotę i w niedzielę wrzucę kolejne materiały o derbach, na które wszyscy czekamy. Postaram się ubrać to w ciekawą formę, jak zawsze. Do tego dojdą oczywiście skróty we środę, czyli znowu kilkadziesiąt godzin trzeba na to wszystko znaleźć. Żyć nie umierać. Co by zakończyć jakimś humorystycznym akcentem, anegdotka. Siedzimy wczoraj na meczu i wspominamy o tym, jak fan Realu, którego mieliście okazję oglądać w którychś reakcjach, powiedział kiedyś, że on nie jest za Realem, tylko za Ronaldo. I kumpel odpowiada, lepiej być za Ronaldo niż przed nim.